Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać T V.
Stwierdzam prawomocność dzisiejszej sesji. Obecnych jest dwunastu radnych. Porządek obrad dzisiejszej sesji brzmi następująco. Uroczyste powitanie gości, wykład pana Zbigniewa Grzesiaka pod tytułem dwadzieścia pięć lat samorządu, wystąpienie zespołu muzycznego Kłopoty Doroty działającego przy Zespole Szkół w Jakubowie pod przewodnictwem pani Doroty Czerwińskiej, wręczenie dyplomów i podziękowań, wystąpienia gości, zamknięcie posiedzenia. Proszę pana Zbigniewa Grzesiaka, pełniącego w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dwa do dwa tysiące dziesiątego funkcję burmistrza miasta Mińsk Mazowiecki, obecnie wykładowcę w Wyższej Szkole Nauk Społecznych imienia księdza Józefa Marii w Mińsku Mazowieckim, o poprowadzenie wykładu pod tytułem dwadzieścia pięć lat samorządu.
Mnie dane było uczestniczyć w pilotażu powiatowym. Pan Borowski prowadził pilotaż. Prowadzony był pilotaż na terenie województwa siedleckiego, radomskiego i zamojskiego. Żeśmy się spotykali, żeśmy wymyślali, co tam ten powiat będzie miał do roboty i co ten powiat będzie, skąd będzie miał pieniądze i jak on będzie to realizował. I okazuje się, że powiat miał robić zadania ponadgminne, co gmina nie jest w stanie zrobić, a stało się jak stało, powiat stanął obok, powiat sobie, gminy sobie i tak mniej więcej sytuacja się umacnia, bo nie idzie w kierunku tego, żeby ten powiat, nie ingerując w tożsamość, w samodzielność gmin, ale zajmował się i wspólnie z gminami realizował zadania ponadgminne. Tego niestety nie udało się zrobić. I może dalej jeszcze, proszę Państwa, w osiem, tu jest właśnie porównanie, mniej więcej są krzyżyki, gdzie są te same zadania. Oczywiście tylko śmieciami się nie zajmuje powiat, wodą się nie zajmuje powiat, cmentarzami się nie zajmuje powiat, a tak na dobrą sprawę to wszystkim pozostałym tak samo powiat się zajmuje jak i gminy, natomiast gminy się nie zajmują stricte obronnością kraju i powiedzmy tą administracją, która jest dana z mocy prawa jako Urząd Administracji Zespolonej. Pojedźmy dalej. Powstały oczywiście, to jest powiat, tak wygląda, więcej tu gdzieś pogrubiłem, bo najmniejszą gminą liczebnością ludzi jest Jakubów, jednak w, na terenie powiatu jest, zaznaczyłem, tak mniej więcej powiat dzisiaj wygląda. Swego czasu, jak tylko był stworzony, jeszcze była Wesoła, która no, wolała być dzielnicą Warszawy, a jest powiat miński, należy do największych powiatów w Polsce. Jeżeli porównamy Łosice, to Łosice mają, zdaje się, trzydzieści sześć tysięcy mieszkańców, powiat miński ma około sto pięćdziesiąt tysięcy mieszkańców. Większy jest wołomiński powiat. Pojedziemy dalej może. E, proszę Państwa, dla ciekawości tu też pokazałem, jak dochody w dwa tysiące trzynastym roku wyglądały powiatu, miasta Mińska i gminy Mińsk Mazowiecki, bo to mnie było blisko porównać, ale jest i na dole podany Jakubów. To Jakubów ma jedną czwartą budżetu miasta Mińska Mazowieckiego, zarówno po stronie wydatków i dochodów. Powiat miński na równi z miastem Mińska ma mniej więcej zbliżony budżet. Oczywiście inne są dochody. Pan starosta ma spokój, bo nie musi od rolników pobierać podatku i od innych, bo nie ma podatku od nieruchomości. Ale tam są duże pieniądze i dużo możliwości, a pan starosta tylko liczy na to, co dostanie z P I T u i z C I T u i na zadania zlecone. Także nie ma problemu z Regionalną Izbą Obrachunkową i z N I K-iem, że nie egzekwuje należnych mu dochodów. A już pani wójt ma tutaj dużo problemów z tym tematem. I teraz ja powiem, trochę się pochwalę, co w Mińsku Mazowieckim się udało zrobić. Nie dlatego, że ja to sam zrobiłem, to ludzie zrobili. Ja sam nic bym nie zrobił. Zespół ludzi był z radnymi, proszę Państwa, nic się nie zmieniło w radach. Tak samo były problemy. W, Rada dwadzieścia, dwudziestu ośmiu radnych w Mińsku Mazowieckim w dziewięćdziesiątym roku miała liczbę. dwudziestu sześciu radnych było wybranych z Komitetu Obywatelskiego, czyli patrz, prawie Solidarność, bo jedna była ze Związku Solidarność, jeden z S D był. I pierwsze absolutorium, które było za kogo, za czyje inne grzechy trzeba było, że tak powiem, odpowiadać, bo przecież to był do dziewięćdziesiątego, do czerwca praktycznie rzecz biorąc to była Rada Narodowa i absolutorium na dwudziestu ośmiu radnych, miałem trzynastoma głosami, dwunastu było przeciw, reszta się wstrzymało. Taki mniej więcej początek dało to te wszystkie podziały. Jedziemy może dalej i tutaj, proszę Państwa, to jest akurat wodociągi i oczyszczalnia ścieków. Oczyszczalnia ścieków jest unijna, w pięćdziesięciu procentach jest wykorzystana. Wody wystarczy wszystkim. Ja na trzecim piętrze mieszkałem przez wiele lat i wodę wałem w wannę, żeby było można pieluchy poprać. Jak rozmawiam z młodymi ludźmi, jak to pieluchy się prało? Pieluch jednorazowych nie było, trzeba mieć sto pieluch tetrowych i trzydzieści flanelowych. Taka była norma na jedno dziecko, prawda? A wannę trzeba było łatać wodę, żeby było do przelania sedesu, wyprać pieluchy i jeszcze dziecko wykąpać. Także takie były czasy. Dzisiaj my zaraz, to ty opowiadasz bajki. Woda była zawsze w kranie. Proszę Państwa, pojedziemy dalej.
Jeszcze dalej. Tutaj, proszę Państwa, ja ze studentami jak rozmawiam, to poprosiłem, żeby wiele ankiet mi robią. Studenci taką ankietę na temat, jak to jest z tą społecznością lokalną, jak rozumieją ludzie społeczność lokalną, jaka to jest duża grupa. No i teraz powiedzmy sobie na różne, poprosiłem, żeby była również taka, można powiedzieć, metryczka, gdzie te ile lat ma, czy ma wyższe wykształcenie, czy średnie, czy niskie i tylko będą tutaj trzy czy cztery takie wykresy, gdzie, proszę bardzo dalej. Zobaczcie Państwo, że społeczność lokalną w stu procentach wioskę i parafię identyfikują ludzie z podstawowym wykształceniem i z średnim, i z zawodowym wykształceniem. Średnie i wyższe już mają wątpliwości, czy wioska jest społecznością lokalną i parafia, czy nie. Także ciekawa rzecz. Im większa świadomość, tym mniejsza po prostu może nie tyle wiedza. I może dalej pojedziemy sobie jeszcze. Tu to, to samo jest, czy powiat jest społecznością lokalną, czy nie. Też taka sama sytuacja. Zobaczcie, że czerwone to jest wykształcenie podstawowe. I proszę Państwa, marzenia. Port lotniczy w Janowie. Została spółka rozwiązana, ale mam nadzieję, że to wszystko jeszcze kiedyś się spełni. Proszę, tu samolot jest tutka, ta, która w Smoleńsku się rozpadła, która prezydent akurat przywiozła do Mińska, a miałem możliwość też być w tym miejscu, gdzie ta tutka się rozpadła w Smoleńsku. Miałem możliwość być i proszę dalej. No i tutaj jeszcze marzenia na górze, hala sportowa, panie starosto, wieża ciśnień, w której miała być restauracja, bo z niej jak wejdzie się w Warszawę, widać jak na dłoni, cały powiat też widać tylko z zieleni. Nie wiedziałem, że tak zielony jest powiat, jak się wejdzie, tylko o tę porę się widzi zieleń i wystaje jako wieża kościoła w Jakubowie, wieża kościoła w Kałuszynie, w Dobrem i Warszawę widzi się jak czyste powietrze, jak na dłoni Warszawę, wysokie budynki się widzi. I oczywiście tam na prawym rogu szkoła artystyczna, która jest budowana, idzie powolutku, ale może będzie kiedyś. Właśnie to się zrobi. Zawsze mówili rolnicy pierwszy raz koso jak się dziabnie, to jak się zacznie, to się kiedyś skończy kosić. Tak samo i tutaj. I tutaj Państwo, może niektórzy mówią, niektórzy mówią, że to jest truba, niektórzy mówią wiadukt, jak się wyjeżdża z Mińska Mazowieckiego, Sosnkowskiego w kierunku Kędzieraka, w kierunku Kołbieli, jest tylko jeden. Mnie się marzy dwa. Żeby było bezpiecznie, bo tam i pieszy, i rowerzyści, i samochody jeżdżą. Może panie starosto, to droga powiata, choć jeden malutki zrobilibyśmy może. I może chyba ostatni slajd będzie taki, proszę Państwa, wszystko się Poszło na plus, tu poszło na minus. No, także e, my dajemy siebie coś, oczywiście czas działa na naszą niekorzyść. I tyle z mojej strony, dziękuję bardzo.
Dzisiejsze święto jest najlepszą okazją do złożenia podziękowań oraz wyróżnień wszystkim osobom, które uczestniczyły w tworzeniu naszego lokalnego samorządu w ciągu minionego ćwierć wieku. Proszę pana Artura Sobótkę o wyczytanie tych osób.
Lista osób wyróżnionych. Wójtowie. Tadeusz Sobotka, wójt gminy Jakubów w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt do dwa tysiące dwa. Stanisław Piotrowski, wójt gminy Jakubów w latach dwa tysiące dwa do dwa tysiące dziesięć. Hanna Wocial, wójt gminy Jakubów w latach dwa tysiące dziesięć i nadal.
Panie Tadeuszu, za wieloletnią pracę na rzecz naszego samorządu, rozwój naszej gminy i za wszystko, co Pan tutaj z serca włożył w naszą gminę. Takie podziękowania z okazji dwudziestopięciolecia. A zaraz, zaraz.
Proszę, dziękuję. Gratuluję.
Panie Stanisławie, za ciężką pracę, wytrwałość, energię, które tutaj były i za wszystko w swoim czasie kadencyjnym i za wszystko, co jest tutaj wspierasz też cały czas następców. Wszystkiego najlepszego. Ale panie, panie wójcie, zapraszamy, będziemy wspólne zdjęcie sobie zrobimy. To ja też chcę zostawię, dostałem. Od szefa, szefa.
Z okazji dwudziestopięciolecia działalności samorządu terytorialnego składam gorące gratulacje współpracy na rzecz rozwoju gminy Jakubów. Życzę dalszych sukcesów w działalności samorządowej, zdrowia i wszelkiej pomyślności w życiu osobistym.
Dziękuję, panie przewodniczący. Bardzo dziękuję.
Dziękuję, gratuluję.
Dziękuję. Dziękuję. Tak, panie Marcinie.
Przewodniczący Rady Gminy Sabina Muszel, przewodniczący pierwszej kadencji. Wojciech Nowak, przewodniczący pierwszej kadencji. Marek Pawlak, przewodniczący trzeciej kadencji. Stanisław Królak, przewodniczący czwartej kadencji. Krzysztof Domański, przewodniczący czwartej, przewodniczący piątej, szóstej i obecnej kadencji. Zapraszam.
Zapraszam, przepraszamy. Przepraszamy, pani Sabinko. Pani Sabinko.
Rady Samorządowej, że trwało przewodniczenie. Pamiętam Panie Przewodniczący, jak Pan mnie poprosiłem i Pan mi sobie podała sukces. Dziękuję za wszystko, za wsparcie. Proszę o słowa, proszę bardzo. Za kalendarz. Za wszystko najlepszego, życzę sukcesów w obecnym radnowaniu. Panie Przewodniczący, weteranie na stanowisku Przewodniczący, gratuluję tego czasu, jaki Pan tutaj spędził na tej nie bardzo łatwej i prostej drodze jako przewodniczący. Życzę wielu sukcesów i wszystkiego najlepszego i jeszcze wielu lat radnowania, bycia przewodniczącym.
Pracownicy Urzędu Gminy. Bogusław Dziedzic, zastępca wójta gminy Jakubów. Justyna Biłaczewska, sekretarz gminy. Jolanta Wąsowska, skarbnik gminy. Stanisława Lawskowska, dyrektor Gminnej Biblioteki Publicznej w Jakubowie. Katarzyna Kwiatkowska, kierownik Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej w Jakubowie. Marzena Rek, kierownik referatu inwestycji. Joanna Żyłkowska, inspektor Urzędu Gminy Jakubów. Alicja Rawska, inspektor Urzędu Gminy Jakubów. Jolanta Jaglińska, inspektor Urzędu Gminy Jakubów. Anna Czyżewska, inspektor Urzędu Gminy Jakubów.
Niektórych z osób wyżej wyczytanych nie ma już wśród nas. Dlatego też chciałbym uczcić minutą ciszy tych wszystkich, którzy mi mieli znaczący wpływ na nasz samorząd, ale odeszli na wieczną służbę do Pana. Proszę o powstanie.
Dziękuję bardzo. Proszę o zabranie głosu panią wójt.
Proszę Państwa, na wstępie, zanim przejdę do takich najważniejszych inwestycji, które się wydarzyły w dwudziestopięcioleciu, taką osobistą pozwolę sobie na osobistą refleksję. Pan Zbigniew Grzesiak wspominał w lata dziewięćdziesiąte, jak to zaczynaliśmy pracować. Ja przyszłam do pracy do naszego Urzędu Gminy Jakubów pierwszego lipca osiemdziesiątego dziewiątego roku. Był to czas, proszę Państwa, przemian. Żegnaliśmy pierwszego sekretarza K C. Ja powiem szczerze, nie bardzo wiedziałam, o co dokładnie chodzi, bo miałam wtedy tylko dziewiętnaście lat. pierwszego lipca dziewięćdziesiątego roku, proszę Państwa, wójtem gminy Jakubów, pierwszym wójtem został pan Tadeusz Sobotka. Pierwszą przewodniczącą Rady Gminy była pani Sabina Muszel. Oboje są dzisiaj tutaj. Pamiętamy wszyscy, jakie były, jaki był to czas przemian, jaki był to czas wyjątkowy dla naszego, naszej gminy, naszego samorządu i nas samych pracowników. Proszę Państwa, to pani Sabina Muszel, ja byłam pracownikiem referatu podatkowego, zaprosiła mnie na górę i zaproponowała, że będę osobą do obsługi Rady Gminy. Proszę Państwa, od trzeciej sesji Rady Gminy, posiedzenia Rady Gminy pierwszej kadencji obsługiwałam do dwa tysiące piątego roku naszą posiedzenia zarządów i rad gmin. Pamiętam doskonale, pracując na sekretariacie, jak pan wójt Tadeusz Sobotka kupił nam pierwsze maszyny elektryczne, że nie trzeba było powielaczem uchwał dla radnych przygotowywać, że nareszcie elekt-, jak się przycisnęło piękny guziczek, to się drukowało elektrycznie i proszę Państwa, cud, jaki był największy, że maszyna posiadała korektor. Jeżeli się zrobiło bro-, błąd, to nie jak poprzednio, że trzeba było sześć kartek z kalkami, bo tyle wchodziło do maszyny, wyjmować i z powrotem, tylko już można było ten błąd skorektować. Za to panu wójtowi, pani przewodniczącej bardzo dziękuję, bo to dla mnie piękny początek mojej kariery zawodowej. Ja, proszę Państwa, zawsze sobie pozwalam żartować, że ja przeszłam taką em, karierę Rockefellera od pucybuta do milionera, a ja od, proszę Państwa, młodszego referenta poprzez sekretarza do wójta gminy. dwa tysiące piąty rok, pan Stanisław Piotrowski zaproponował mi funkcję sekretarza gminy. W dwa tysiące dziesiątym roku dzięki głosom moim wyborcom zostałam wójtem. Za to Państwu bardzo serdecznie dziękuję.
Te trzy kadencje charakteryzowały się następującymi bardzo ważnymi inwestycjami. Przede wszystkim, to jest moja ocena, ja przygotowałam, proszę Państwa, tą prezentację. Wodociągi. To wójt Sobotka rozpoczął budowę wodociągów. Wtedy, tak jak tutaj pan burmistrz wspominał, nikt nie marzył, żeby na wsi płynęła woda z kranu, niektórzy mieli z własnych studni. Pan wójt doprowadził do tego, że w następujących miejscowościach został wybudowany wodociąg. Kolejna, kolejne dwie kadencje, kadencja czwarta i piąta, lata dwa tysiące dwa dziesięć, kiedy wójtem gminy był pan Stanisław Piotrowski, przewodniczący Rady Gminy to pan Stanisław Królak i pan Krzysztof Domański. Ta kadencja charakteryzowała się kontynuacją budowy wodociągów na terenie naszej gminy. Wybudowano wodociągi w miejscowościach Jędrzejów Nowy, Jędrzejów Stary, Aleksandrów, Moczydła, Antonina, Józefin, Kamionka, Strzebula, Wola Polska, Tymoteuszew, Ludwinów, Góry, Budy Kumińskie, Przedewsie, Izabelin, Brzozówka. Proszę Państwa, wójt Stanisław Piotrowski zakończył dzieło wójta Sobotki. W stu procentach została w piątej kadencji zwodociągowana gmina Jakubów. W tym samym czasie, w tym okresie, proszę Państwa, również w związku z przyrostem przyłączy wodociągowych należało zmodernizować obecną stację uzdatniania w Mistowie. Dobudowano zbiornik, który zapewnia odpowiednią liczbę wody dla odbiorców. Kolejnym ważnym, ważną takim blokiem inwestycyjnym w tych dwóch kadencjach była, my to nazywamy hasłem odnowa wsi. Budowa chodników, proszę Państwa, w centrum w Jakubowie. Budowa w tym samym zakresie tego samego zadania parkingu przy kościele w Jakubowie. Dzięki temu nasz Jakubów wygląda bardzo ładnie. Czujemy się, jakbyśmy mieszkali w małym miasteczku. Drugą taką inwestycją z tego zakresu była budowa chodników w centrum Wiśniewa. Proszę Państwa, kadencja szósta i siódma, lata dwa tysiące dziesiąty i nadal. Wójt gminy Jakubów w mojej osobie, Hanna Wocial, przewodniczący Rady Gminy Jakubów pan Krzysztof Domański. Nasza miniona kadencja i obecna to przede wszystkim, proszę Państwa, kanalizacja. Poprzedni wójtowie zrobili zgodnie z życzeniem mieszkańców wodociągi. Przyszedł czas, proszę Państwa, na kanalizację. Wybudowaliśmy oczyszczalnię ścieków w miejscowości Jędrzejów Nowy wraz z osiem i pół kilometra sieci kanalizacyjnej i przyłączyliśmy w roku poprzednim sześćdziesiąt osiem domostw do tej sieci. Chcę powiedzieć, proszę Państwa, że rozpoczął tę pracę pan Stanisław Piotrowski projektem. Już ten projekt był gotowy. Następnie, proszę Państwa, rozpoczynając tą kadencję, przygotowaliśmy się z drugą, z drugim Projektem budowy oczyszczalni, bo tak wskazywała nam koncepcja sanitacji gminy, że Jędrzejów Nowy, Jędrzejów Stary z możliwością przyłączenia Ryczołka i Leonowa gmina Kałuszyn, a pozostała część gminy miejscowość Leontyna, najlepszy punkt na to, żeby odebrać ścieki z całej pozostałej części gminy ponad autostradą. Proszę Państwa, trzeciego czerwca oddaliśmy do użytku drugą oczyszczalnię ścieków w naszej gminie w Leontynie. Wraz z nią wybudowaliśmy czterysta pięćdziesiąt metrów sieci kanalizacyjnej i przyłączyliśmy dwadzieścia przyłączy w miejscowości Mistów. W tym roku, proszę Państwa, mamy zamiar rozstrzygnąć przetarg, żeby dalej kontynuować przy, kolejne przyłączanie domostw, a także mamy gotowy projekt kanalizacji Mistów i Leontyna i w trakcie już projektant chodzi po naszych domach i przygotujemy projekt sieci kanalizacyjnej Anielinek Jakubów Przedewsie. Szanowni Państwo, to wszystko, co się wydarzyło, to zasługa bardzo dobrej współpracy z radnymi gmin, z tymi wszystkimi radnymi. Ja tu mówię w imieniu wszystkich wójtów od początku samorządu, bo to dzięki tej współpracy, dzięki współpracy z radnymi, sołtysami, kierownikami jednostek i kochanymi mieszkańcami gminy Jakubów było to możliwe. Podkreślam, że współpraca, zgoda i obopólne zrozumienie daje szansę na rozwój i spełnianie marzeń. Za tą współpracę przez dwadzieścia pięć lat wszystkim samorządowcom tutaj obecnym i wszystkim, których z nami nie ma, i obecnym tutaj gościom składam serdeczne i gorące podziękowania. Mam nadzieję, że przed naszą gminą Jakubów kolejne lata świetlnej przyszłości, rozwoju i pełnego rozkwitu. Bardzo Państwu dziękuję i dziękuję za uwagę.
To mała gmina, najmniejsza w powiecie, ale środków starcza na wiele. Oczywiście Państwo uznają, też tak patrzę, że zagospodarowalibyście o wiele więcej, ale co jest ważne, że potraficie w swoim gronie jako radni podzielić te środki tak, żeby dla każdego w planie jakaś inwestycja przypadła. Bo najgorsze jest, ja też mam doświadczenia samorządowe, też byłem starostą, też funkcjonowałem w Radzie Powiatu i pamiętam, że jak się coś zaplanuje i się dotrzyma słowa, to później przez następne kadencje jest o wiele łatwiej, bo środki można rozedrzeć, mówiąc brutalnie, w pierwszym roku urzędowania, później jakoś to będzie, niech sobie się inni martwią. Ale jak się zaplanuje, zrobi się plan celowy z jego możliwością realizacji, to później są efekty tego, co dzisiaj mogliśmy zaobserwować. Ja Państwu wszystkim gratuluję tych efektów, tego wspaniałego otoczenia, bo to jest praca, tak jak pani wójt podkreśliła, wszystkich osób.
I tych najmłodszych, i tych starszych, i tych, którzy opiekują się, nauczycieli, ośrod- lekarzy, samorządowców, strażaków, wszystkich środowisk, księży, bo wszyscy pracujemy dla dobra tej lokalnej społeczności. Gratuluję Państwu tego wszystkiego. Przyjmijcie Państwo jeszcze na koniec, bo dwa dni temu mieliśmy spotkanie z prezydentem elektem. Prosił, żeby przekazać podczas takich uroczystości życzenia również od pana Andrzeja Dudy wszelkiej pomyślności w rozwoju i szacunku od mieszkańców i dalszego, i dalszej, dalszych perspektyw i możliwości rozwoju państwa miejscowości gminy Jakubów. Wszystkiego dobrego Państwu życzę, a na pamiątkę tej uroczystości pozwolę sobie przekazać na ręce pani wójt i pana przewodniczącego taką wspólną grawerkę.
Dołączam się do podziękowań dla panów wójtów i również dziękuję za przyjemną współpracę. Dziękuję wszystkim mówcom. Teraz proszę wszystkich o powstanie. Sztandary wyprowadzić. Jeszcze raz wszystkim dziękując, zamykam uroczystą sesję Rady Gminy Jakubów. Zapraszam wszystkich na poczęstunek.
Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać T V.